Siemanko, witam was moi mili w kolejnym odcinku serii Przygody z Margonem, a w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać tak właściwie to trochę expa na tym koncie. Tak, trochę expa to w sensie znaczy expienie, no jak każdy wie, expienie tutaj na SK. Bez żadnego problemu, tutaj nie będę nawet się rozpraszała, to jest 169 Paladyn. Zaraz zobaczymy, jak ek ma. Będę całkowicie, bo nie jestem taki, że wasz. Możemy go spokojnie sobie ubić, bez żadnego problemu tutaj, bez najmniejszego nawet problemu, tak bym powiedział, może o. Jednego sobie pobijemy, bo nie będzie tutaj czyści mi sobie SK, a mnie takie coś denerwuje. Coś jest tutaj chyba nie tak jednak. Już mi za mocno uderzył z takim EQ, jak ja miał. A byłem w szoku, jak on ma EQ, więc nie wiem, co tu się może dziać. Ale coś naprawdę jest chyba nie tak, bo cały czas mnie bije niby. Niby mnie bije, ale nie wiem, jakim trafem. Chyba z nim przegramy. Nie wiem, jakim trafem. Co on ma w EQ? Nie wiem, jak on się nazywał. Co on miał w EQ, to ja nie wiem, ale dobra. Wystarczyło, że miał słabe EQ, ale jak on się nazywa? Krwawy szampon, dobra. Dobra. Dobry. 69 na ten palec na tej zamianie. Nie wiem, jakim on cudem tutaj rozjeżdżał. On, no ten łowca między jest bardzo dobrą tutaj. Takie ek ma w miarę dobre. Ale dobra, mniejsza z to. Czysto nas rozwali. Nie wiem, jakim fuksem. Chyba że mu wszedł krytyk bardzo i to bardzo dobry i wszedł mu ten krytyk. Więc gratuluję Ci, jestem na filmiku. Ja się z Wami żegnam i zobaczę się Wami, jak się odrodzę. Dzięki. No to do zobaczenia. Dobra, siemanko, ja już się z Wami tutaj witam. Niestety to konto jeszcze się nie zrespiło, ale pokażę Wam jeszcze przy okazji, jak jesteśmy. Bicie parę razy herszta rozbójniczego. O, tutaj właśnie stoi ten herszt. Dobra, no to jest, spróbujemy go rozwalić.
Trzeba łuki rozłożyć. Trochę tak. Ale tego rozłożymy sobie bez żadnego problemu. I tego też. I teraz herszt. Co tam to nawet nie widziałem. Natura nic takiego, nic ciekawego raczej nie dropło, raczej nie dropło. Tropika też sobie bijemy i sobie zobaczymy. I zaraz sobie zobaczymy tutaj na Rozalugu, jak tam jest. No tam nie błąd. Na Rozalugu też musimy się cofnąć do Ithan, chyba że mam kamienia, ale to wątpię, nie mam kamienia. I właśnie pójdziemy sobie do tego Rozaluga. Oklasz. Rada lub czego. Jakoś tam chyba nie wiem. Dobra, idziemy. Dobra. Patrzę na rękę. Na Elitę możemy sobie jeszcze iść. Ładnie mocno na tą architekt czy jakoś tam nazywa. To chyba kogoś zawołamy i chyba właśnie to zrobimy, ale najpierw ubijemy sobie Razaluga. Śmiał się ten statek teraz. Idziemy. Dobra, tak myślę, że zaraz powinniśmy dojść. Przy okazji jest poradnik, jak dojść na Razaluga. Pokazuję krok po krok, jak się idzie naprawdę i jest tak wytłumaczone. Chyba tylko więc naprawdę debile, nie umiem dojść na Razaluga. Jeszcze z tą mapką. Dobra, a kiedy jest krwawa łaźnia?
Dzisiaj jest wtorek. I jeszcze dzisiaj dla was taki poradnik jeszcze dzisiaj, nie poradnik, jeszcze wam dzisiaj przy okazji pokażę Razaluga. No zarąbiście. Wystarczy tylko, czy mam wszystkie łąki rozłożone, 21, 30, jeszcze mam jedną. Tu, droga żywiołu, droga sprytu, nie wiem, droga przywracanie many, to by też w sumie było dobre, tutaj widzę, że już ktoś idzie na, a nie, to nie ten level. No i dzisiaj, która jest kurde krwawa łaźnia. Chyba niestety nie pokażę wam dzisiaj krwawej łaźni. Od której jest ta krwawa łaźnia. Jest szansa, że wam dzisiaj pokażę jeszcze tą krwawą łaźnię, ale naprawdę wątpię w to bardzo, bo jadę jeszcze dzisiaj do lekarza, ponieważ jakby wam to powiedzieć, noszę aparat, tak właściwie to nie do lekarza, tylko do ortodonty, a z domu, jak wiem, do ortodonty mam chyba około 20-30 km i zanim ja niby wizytę mam na 19, a łaźnię do 23. Jak się dobrze sprężę, to wbiję na tą łaźnię. Wtornek jeszcze wpuszczają, to zaraz. Jest jak myślę, że nie pogardzimy naprawdę. Tutaj w sumie nie jest najlepszy i w sumie jest takie sobie według mnie. Tutaj wbiją Razaluga. No i tutaj taka gówniana grupka, chociaż na pewno nie lubię tego Haflis. Po prostu mnie tak denerwuje ten gościu, naprawdę mnie tak denerwuje. To jest szok. I mówię to, jeżeli to oglądasz, to życzę Ci powodzenia, bo naprawdę mnie denerwujesz. Kiedyś chciałem przyjść tutaj swoim tancerzem, powiedzieli, że mnie nie dasz do grupy, bo Cię nie znam. Ani ty mnie nie znasz. Więc trochę ogar, bo połowy pewnie z tych ludzi nie znasz, z którymi grasz, więc tak a propos to powodzenia, nie? Razalug się niedługo zrespi. My tymczasem mówimy sobie jeszcze tutaj coś w jakim dramanku już się załadowało. O kurde, tutaj się akurat zrespiliśmy, ale tu się chyba zawsze coś zrespi. No właśnie. Dobra. No, komnaty. Myślę, że już ten palek tak chyba nie koksi, ten co mieliśmy przed przerwą, bo to był naprawdę duży kozak.
Sobie bez żadnego problemu pojedziemy tych magów tutaj. Ten mag to nie dla mnie żaden problem tutaj. Tutaj widzimy, że bez żadnego problemu. Wiecie co, ja dzisiaj już na pewno nie będę nagrywał tego odcinka, ale chciałem wam jeszcze powiedzieć, że nagram krwawą maść. Na pewno dzisiaj będzie krwawa maść. Dziękuję wam za obejrzenie filmiku. Pozdrawiam. Cześć.